Vlogmas dzień drugi. Dzień dobry, dzień dobry, szybciutko, szybciutko się z Wami witam, bo za chwilę muszę jechać po Nikolę do studia, mam bardzo mało czasu i coś jesteśmy tutaj blisko. Wróciłam właśnie ze sklepu, no i jak vlogmas, to też musi być food haul, dlatego w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie food haul z moim kubeczkiem herbatki, bo jest naprawdę zimno, zmarzłam. Sweterek jest, wszystko się zgadza, także food haul, czas start. Pierwsza rzecz, kupiłam drugie śniadanie, coś takiego Nikolci, 100% niby owoce, w Rossmannie to kupiłam. Zobaczymy, czy jej to zasmakuje. I jeszcze w Rossmannie kupiłam Tropical, czyli taki po prostu żel pod prysznic dla mężczyzn, bardzo ładnie pachnący. Herbatka niech sobie stoi. Lubię jakoś tą wielkość. Nie wiem czemu w tamtym roku <laughs> nakupowałam takich wielkich kubków, jak jednak te są najlepsze. Dobra, to idziemy po kolei. Wszystko będzie z Biedronki. Wzięłam gazetkę, bo Nikolcia chciała, a dodatkowo nie wiem, czy wiecie, szybko, szybko, że w środku mamy naklejki, więc warto wziąć, obejrzeć sobie, można tu pokolorować chyba też jakieś rzeczy, jakieś zadania są. No i naklejki. <clears throat> Dużo tych gazetek jest, Nikola te naklejki obkleja wszędzie. A, kupiłam w Biedronce też taki żel pod prysznic. Okej. Będzie zapas. Soczki, soczki. Mamy tutaj zestaw soczków Nikoli i wzięłam sobie, ojejku, co to tak już tak nie mogę wyjąć, dobra. 3 jabłuszka. Muszę je umyć, bo one są jakieś takie tłuste. Ja nie lubię takich tłustych, nie wiem dlaczego. Mandarynki, sezon już jest oczywiście otwarty, nie tylko u mnie, u wszystkich. Wzięłam trochę mandarynek, bo ostatnio kupowałam na targu i były bardzo dobre. Znaczy no dawno, dawno, ale wiecie. A te z Biedronki nie wiem, czy są dobre, czy niedobre, także zobaczymy. Zaraz będę próbować i będę układać śmietanę. I wzięłam sok, tym razem nie ten, Tymbark, tak? Taki, mówiłam Wam. I Kubuś też nie ma cukru w sobie. Wzięłam go z bananem, bez cukru, marchewka. Mam nadzieję, że mi zasmakuje. Zresztą zaraz sobie zasmakujemy. Zaklejone tak jak kiedyś było mleko. Jeszcze pamiętam, jak było mleko w szklanych butelkach, takich właśnie mniej więcej. I miały takie sreberko. Uah. Dobra. Łyczek.
Czy on jest lepszy? Bardzo dobry. Ja dzisiaj wyszłam, ale już po niewielkim śniadaniu, więc będę się starać nadrabiać i zawsze jeść śniadanie przed wyjściem. Dobra, wzięłam takie coś. Nikola za bardzo tego nie może, ale kilka sztuk zje. No i prosiła mnie o pierogi, żebyśmy zrobili, więc ona ma ze szpinakiem, a ja kupiłam nam, tak, dla mnie są pierożki z kapustą, ja uwielbiam, i dla męża z mięsem. Mam nadzieję, że te będą dobre, bo tych jeszcze nigdy nie kupowałam, a zawsze kupowałam w tych torbach, a mam wrażenie, że one są okropne. Jednym słowem okropne, te wyglądają na lepsze, już są odmrożone, więc takie będą dzisiaj pychoty u nas, a Nikola ze szpinakiem sobie zje i nie wiem, czy nie smażone. Wzięłam taki krem, bo ma najmniejszą zawartość białka w sobie. Wzięłam również takie dwa jogurty i miałam straszną ochotę, jak dawno tego nie jadłam, na serki topione, kanapka ze zwykłym serkiem topionym, więc wzięłam razy dwa. Lubicie? Ja czasem mam bardzo ochotę na taką rzecz. Lepiej nawet wolę niż, wiecie co? Niż <clears throat> co? No niż co? Wędlinę. Pieczarki dawno nie kupowałam. Pastę Colgate. Wzięłam dwa pomidorki malinowe, marne takie wszystkie te pomidory, mam wrażenie, nie wiem, marne. Czy tutaj coś świątecznego, klimat świąteczny będzie i będzie tam w tle słychać pioseneczkę dzyń, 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 dzyń. Chyba tylko mandarynki. Dzyń, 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 dzyń. Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Guma balonowa. Zresztą Nikola bardzo ją lubi, ulubiona. Drugi jogurt taki. Ser będę robić. Lubicie jak mówię, co ja będę z tego robić? To z tego będę robić makaron świderki z serem, śmietaną i z cukrem. Jak ja pamiętam, jak leżałam na patologii w ciąży z Nikolą, jak oni to często robili i jakie to było dobre. Aż mi się ostatnio zachciało, więc kupiłam chudy. Nie wiem, chudy mi bardzo smakuje. I mam sos boloński, zawsze brałam jakiś inny, a teraz ostatnio stwierdziłam, że on też jest bardzo dobry, tylko może, wiecie co, z ryżem tym razem, na jakiś obiad. Marchewki takie mini.
To zaraz z zamrażalnika. Mleczna Dolina, 82% masła, bardzo dobre masełko. Jakaś tutaj wędlina, to nie dla mnie baleron. Jakoś mam fazę na, o, na to lepiej bardziej niż tę wędlinę. Ser. Dla Nikoli bardzo dobry, polecam. I tak, teraz trochę będzie mięso. I teraz trochę świątecznie. Udka. Udka do wędzenia. Mówię Wam, to jest coś wspaniałego. Na razie mam tutaj tylko 5, jeszcze muszę dokupić. Wędzone udka, wędzona wędlina swojska, szynka, znaczy szynka, szynka, ale schab. To jest to, więc mój mąż się tym zajmować będzie. No i kupiłam słoninę. Będzie coś z tego robione. Jakaś... No nie, no nawet nie jest taka chuda, może chuda, nie wiem, nie znam się. Będzie coś robił, jakiś przepis znalazł, on lubi szukać przepisy sobie w internecie i potem je robić. Także jakiś czas temu przywiózł kawałek słoniny, no faktycznie była dobra. No i stwierdził, że sam zrobi. Dlatego na jego życzenie kupiłam. Tutaj mam margarynę. Muszę kupić proszek, mleko w proszku, bo będę robić blok czekoladowy. No zaraz będzie koniec. Cukier. One, one, one. Oregano, bazylia, bo mi się skończyła. Kubek pomidorowy z makaronem. Razy dwa. Sama zjem, nikomu nie dam. Mięsko mielone, do tego spaghetti albo z ryżem. W sumie makaronu nie brałam, bo chyba jeszcze mam, bo muszę wykończyć zapasy. Kajzerka i jakoś miałam ochotę na coś z makiem, więc wzięłam taką bułkę warkocz z makiem. I teraz Wam powiem, jakie będę jadła teraz drugie śniadanie. Więc tak, bułka z makiem, to masełko i do tego pomidor malinowy. Pyszne śniadanie. <laughs> Chlebuś musi być. Dobra. I kupiłam małej taką saszetkę. Miała ostatnio malinową, teraz wzięłam pomarańczową. Nie było innych, tylko takie. Ona uwielbia to. A nie, to jest marakuja. Hej. Marakuja. Okej. Mleko. Nie było niestety migdałowego, więc nie brałam kolejnego kokosowego, bo jej nie smakuje. Nikoli. Fasole. To już tak z myślą o będzie coś świątecznego, to już też o święta. Moje ulubione buliony warzywne używam teraz po prostu, zabrakło mi ostatnio, nie miałam i stwierdziłam, że biorę zapas. Zresztą miałam na liście 2 opakowania. Zresztą tak jak miałam też, czekajcie, tu postawię sobie, o! To jak miałam na liście 2 opakowania mąki. Powiem Wam, że ja wiem, tu jest napisane, że to jest mąka do ciasta i tak dalej, drożdżowych, do chleba, ale ja jej używam również do wszystkiego, naleśników. Będzie potrzebna mi do krokietów.
Kawka musi być. Drugi cukier, tak, podwójnie. Mąka ziemniaczana. Już mówię, jak jestem i też było na liście, więc brałam wszystko, co jest na liście. Z salami, z papryką, nie, w pomidorach suszonych. Miller. Mam tutaj 3 w Biedronce, jest teraz na dziale promocyjnym, jakimś takim, że on kosztuje 3 coś, bo normalnie prawie 6 zł. Nie, w Żabce chyba 5 zł kosztuje, także no trochę taniej tutaj wyszło. Miller Wege dla Nikolci i ostatnie 3 rzeczy świąteczne, a teraz będzie leciała świąteczna piosenka. A dlaczego? Bo mam coś świątecznego, oprócz mojego sweterka i kubeczka z herbatką. O, zaraz będę mogła go wypić, do śniadania akurat będzie. Kupiłam takie rzeczy. Dwa pisaki XXL, mam nadzieję białe. Mam nadzieję, że one będą po prostu, wiecie co, no, dobre, bo one tak szybko zastygają, że jest ciężko nimi pracować. Nikola chce kolorowe, ja chyba wolę wszystkie białe, ale dobra, kupię jej ze dwa kolorowe, czy tam paczkę kolorowych, więc dzyn, dzyn, dzyn. Do pierniczków. I taki znalazłam piękny złoty pisak żelowy, no i jego chyba nie trzeba będzie rozpuszczać, bo on już jest miękki. Zobaczcie, były jeszcze srebrne, ale te srebrne jakoś się rozwarstwiły, więc nie ładnie wyglądały, a ten stwierdziłam, że no Nikoli się na pewno spodoba. I to wszystko, jeśli chodzi o moje zakupy, papier toaletowy, jakieś tam tabletki. I to wszystko, żegnam się z Wami, idę robić śniadanie i do zobaczenia, kiedy? Już jutro. Bum! <laughs> A ja tylko rozkładam to wszystko po lodówkach i lecę po Nikolę, bo już jest bardzo późno, więc lecę!